Taką gromadę zrobiłem, moi drodzy, ze śniegu. Jeszcze pewnie będzie z dwóch tur, taka gromada wielgachna. Jeszcze pewnie będzie z dwie tury, bo cały czas zapaduje. Przed chwilą odśnieżyłem to, jak zapadało. Teraz tutaj druga jest to. Tutaj będzie widać, jak śnieg pada. No nie widać, ale naprawdę nieźle wali. O, mam tutaj taką fajną drugą. Tutaj, no nikt nie odśnieżył. No. Tam też nikt, tylko ja odśnieżyłem. No ale fajna zima, nie? No bo sypie cały czas. Tylko nie chce mi załapać się tak, jak fajnie ostatnio mi się łapało na filmach. Ale naprawdę cudownie pada, no. No to jest największy opad tej zimy, bo tyle jeszcze nie spadło tej zimy. Trawy nie widać, nic nie widać, będzie jeszcze padać o 23. Może załapiemy jakoś tej płateczki. O. Stąd sypie. Chyba to widać. Też widzę to na nagraniach już, albo... To kurczę, dobrze. Na razie.